Aligator podszedł bliżej i hop, piąta małpka uciekła. Cztery małe małpki siedziały pośród drzew. Aż tu pan aligator nie da mi się zjeść. Pan aligator podszedł bliżej i hop, druga małpka uciekła. Cztery małe małpki siedziały pośród drzew, aż tu nagle pan aligator nie da mi się zjeść. Pan aligator podszedł bliżej i hop, druga małpka uciekła. Dwie małe małpki siedziały pośród drzew, aż tu nagle pan aligator nie da mi się zjeść. Pan aligator podszedł bliżej i hop, druga małpka uciekła. Jedna mała małpka siedziała pośród drzew, aż tu nagle pan aligator nie da mi się zjeść. Pan aligator podszedł bliżej i hop, piąta małpka.
Brawo! Jezus, ale jak on pamięta, jak.